To było bardzo śmieszne.
Wiem, wiem. To było genialne.
Wiem.
Proszę panią, proszę panią.
Tak, o co chodzi?
Dzień dobry, mam problem, ponieważ dopiero co dostałam się do Koźmina i muszę się udać na salę gimnastyczną do Koźmińskiej Trójki, a nie wiem, jak tam dotrzeć.
Musi pani dojść do końca ulicy prosto i będzie pani w szkole.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Proszę, do widzenia.
Proszę pani czy proszę panią? Kiedy używamy zwrotów grzecznościowych, należy powiedzieć proszę pani.
Używamy wówczas formy dopełniacza kogo, czego pani, a nie panią.
Inaczej mówimy wtedy, gdy chodzi o znaczenie proszę panią o coś.
Używamy wówczas proszę panią na przykład do, o pomoc do tańca.
Pamiętajcie, że idziemy do sali gimnastycznej, a nie na salę gimnastyczną. Nasza scenka powinna wyglądać tak.
Proszę pani, proszę pani, mam problem.
Tak?
Dzień dobry. Dopiero co dotarłam tutaj do Koźmina i muszę się udać na konkurs recytatorski do sali gimnastycznej w szkole podstawowej numer trzy, a nie wiem, gdzie to jest.
Musi pani iść do końca tej ulicy prosto i będzie pani w szkole.
Dobrze, dziękuję.